Tutaj Krzysiek Skiba, zespół Big Cyc, panie i panowie, dziewczęta i chłopcy, użytkownicy, wszyscy widzowie, telewidzowie serwisu informacyjnego Board News. Z okazji 100. odcinka jestem gościem specjalnym i życzę Wam wielu niesamowitych wrażeń z tą szaloną dziewczyną i pozdrowienia dla całego świata maniaków planszówkowych. Heja, cześć!
Cześć kochani, witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, stało się, no 100. odcinek Board News, pewien milowy krok za nami i pewien symbol, więc bardzo się cieszę, że jesteście tutaj. Oczywiście będziemy świętować, a jak żeby inaczej, rozciągniemy sobie to święto, ponieważ całkiem, całkiem fajna i pokaźna pula nagród na Was czeka. Co zrobić, aby zdobyć te wszystkie fajne planszówki? O tym przeczytacie w opisie poniżej, a więc zapraszam do zapoznania się. A teraz zapraszam do oglądania na końcu odcinka albo gdzieś po środku, jeszcze zobaczę, gdzie to wrzucę. Pozdrowienia, goście, niespodzianki, podziękowania. No bo właśnie, taki troszkę inny niż zwykle ten odcinek, ale mam nadzieję, że będzie Wam się on podobał tak samo bardzo jak 100 poprzednich i jak 100 następnych, czego sobie i Wam życzę. A teraz, moi drodzy, wiadomość, na którą z całą pewnością czekają wszyscy fani gry Gloomhaven. To jest news wprost od wydawnictwa Albi Polska tej jesieni, a konkretnie w październiku możecie spodziewać się dodatku do gry Gloomhaven, czyli Zapomniane Kręgi, który oczywiście pojawi się w polskiej wersji językowej nakładem Albi Polska. Moi drodzy, Cthulhu Death May Die w polskiej wersji językowej znika z magazynów wydawnictwa Portal Games w tempie błyskawicy. Jest obecnie rozsyłana graczom, którzy zamówili ją w ramach przedsprzedaży, a kiedy jej premiera? Otóż w najbliższy czwartek i tym samym stanie się ona dostępna dla wszystkich graczy. Tych niezdecydowanych zapraszam na moją recenzję tego tytułu. Tam będziecie mieli okazję zobaczyć tę grę z bliska, ale także poznać moją opinię i zapoznać się z zasadami gry, która tematykę mrocznego Cthulhu, macek i kultyzmu traktuje w sposób dość nietypowy, bo ironiczny.
Jak? Jak? Jak ja wam zazdroszczę. Jak ja was podziwiam. Wy wszyscy, którzy tworzycie ten wielki świat planszowych gier, trzymajcie się na ten rok naprawdę razem i niech wasza rodzina jeszcze bardziej się powiększa. Powodzenia!
Istanbul Big Box w polskiej edycji od wydawnictwa Portal Games. Ta gra to średniej ciężkości gra euro dla od 2 do 5 graczy z mechaniką worker placement, a także z mechaniką zarządzania ruchem pionami oraz negatywną interakcją między graczami. Jeśli Was ciekawi, co znajduje się w tym Big Boxie, zapraszam serdecznie. Na końcu odcinka znajdziecie szybki unboxing, natomiast w samej grze będziemy wcielać się w kupców i troszeczkę ścigać się, kto z nas zdobędzie więcej rubinów wymaganych do zwycięstwa. Pośrednio będziemy ze sobą również rywalizować O pierwszeństwo wykonywania poszczególnych akcji podczas rozgrywki. W tym wielkim pudełku znajdziecie oczywiście podstawową wersję gry, a także dwa dodatki, czyli mokka i bakszysz, a także listy i pieczęcie, a sama gra dostępna jest już w sprzedaży. Premiera najważniejszej w tym sezonie dla Portal Games gry i wyczekiwanej przez bardzo wielu graczy już 10 września. I jak już widzicie, chodzi o grę Detektyw sezon pierwszy. Obecnie trwa przedsprzedaż tego tytułu, a co czeka na graczy w tym pudełku? Zagadka samobójstwa specjalisty od daktyloskopii. Drugie śledztwo odbędziecie w angielskiej posiadłości z całą plątaniną tropów. A na koniec, moi drodzy, zbrodnia w gangsterskim światku.
Cześć wszystkim, pozdrowienia z Awaken Realms. No i przede wszystkim gratulacje dla Asi, całego zespołu Board News. Robicie niesamowitą robotę, takiego kanału o grach planszowych w Polsce jeszcze nie było. No i 100. odcinek, niesamowite osiągnięcie. Życzę Wam i nam wszystkim jeszcze z 1000 kolejnych. No i mam nadzieję, że też od czasu do czasu się tam będziemy pojawiać z jakimiś fajnymi informacjami. No i oczywiście pozdrowienia dla wszystkich widzów, bez których to by się nie udało. I fajnie, że powstała taka społeczność w Polsce wokół naszego hobby. Trzymajcie się.
Mroczne wieści napływają wprost z Krakowa, bowiem wydawnictwo Galakta, moi drodzy, zapowiada polską edycję gry Vampire the Masquerade Vendetta. Ten tytuł miał swoją kickstarterową kampanię, został wsparty przez ponad 4700 osób. Jest to gra przeznaczona dla od 3 do 5 graczy, osadzona w świecie mroku. A sam świat podobny jest tak naprawdę do naszego, natomiast nic nie podejrzewający ludzie, którzy smacznie śpią, nawet nie wiedzą, że wampiry grasują w poszukiwaniu świeżej krwi, aby napoić swoje nieumarłe ciała. Kolejna wiadomość od wydawnictwa Galakta będzie równie mroczna, bo dotyczy gry Horror w Arkham. Swoją drogą, jak interesuje Was, co ja sądzę o grze Horror w Arkham, gra karciana, to odsyłam do mojej czwartkowej recenzji. Opowiedziałam Wam o wszystkich emocjach, jakie wzbudził we mnie, wiecie, worek chaosu i sam chaos. Czy udało mi się go okiełznać? Zerknijcie sobie. A tutaj mamy światełko w tunelu dotyczące dodruku całego cyklu Dziedzictwo Dunwich. W rozszerzeniu Dziedzictwo Dunwich udamy się w poszukiwaniu zaginionych profesorów i odwiedzimy między innymi Uniwersytet Miskatonic. Pozostając jeszcze przy wydawnictwie Galakta i delikatnie wchodząc w dział Moniki, ale wiecie, w końcu to ten sam Board News i te same nowoczesne planszówki. Otóż krakowski wydawca informuje o dodruku gry Catan Junior. Gra dostępna jest już na magazynie Galakty, a sam Catan Junior przeznaczony jest dla najmłodszych graczy. Będą mogli sterować w nim swoją piracką łajbą, pływając i odkrywając nowe wyspy, a także budując obozy pirackie. Co będzie potrzebne? Drewno, szable i złoto, a więc zapowiada się niezła przygoda.
Cześć, tu Marta Frey. Bardzo gratuluję okrągłej stówy. Życzę kolejnych stów, a wszystkie fanki i wszystkich fanów planszówek chcę bardzo gorąco pozdrowić i powiedzieć, że dołączyłam właśnie do waszego grona. Mam nadzieję, że wkrótce będę mogła powiedzieć o tym coś więcej. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam i życzę udanej zabawy.
Miasta, Liderzy i Armada to dodatki do gry 7 Cudów Świata. Te rozszerzenia oraz podstawową wersję gry możecie już w nowej edycji zamawiać w ramach trwającej przedsprzedaży od wydawnictwa Rebel. A co wnosi nowa edycja? Pojawią się większe karty cudów, które mają ułatwić nam ich zagrywanie oraz poprawiają czytelność. Mamy również nowy system ikon, który właściwie zrobi to samo, usprawni rozgrywkę. Zredagowano również zasady, które mają się stać jeszcze bardziej przystępne, szczególnie dla nowych graczy, a pudełka wszystkich gier dopasowane są do siebie pod względem rozmiarów. Premiera przewidziana jest na 11 września, a więc nie będziecie musieli długo czekać. Teraz dwa słowa poświęcę przesuniętej na 16 września premierze serii Fighting Fantasy od wydawnictwa Fox Games. Ta seria to paragrafowe gry książkowe przeznaczone dla jednej osoby. Jako gracz będziemy jednocześnie przeżywać historię, ale również wpływać na fabułę. W grze Czarnoksiężnik z Ognistej Góry wcielimy się w postać poszukiwacza przygód, który wyrusza na niebezpieczną wyprawę do samego serca Ognistej Góry. Będziecie musieli podejmować różne decyzje, od których zależy wasz los. W drugiej części serii Fighting Fantasy Dom pełen zła akcja rozpoczyna się w pewną deszczową noc, kiedy nasz samochód psuje się, a my postanawiamy szukać pomocy w najbliższej posiadłości i nie wiemy, że przekroczenie progu tego domostwa było największym naszym błędem. Przedsprzedaż obu tytułów trwa. A teraz coś dla łakomczuchów, czyli osób lubiących pizzę, ale jednocześnie chcących zachować linię. Gra z przepyszną pizzą na okładce, pizzą w tytule i zerową ilością kalorii. Pizzeria od wydawnictwa Nasza Księgarnia. W tej grze zamawiamy pizzę co rundę. Potem musimy ją umiejętnie podzielić i chwycić ten kawałek, który zapewni nam punkty zwycięstwa. Premiera przewidziana jest na przełom września i października.
Witam serdecznie całą ekipę Board News, prezenterkę Asię oraz was, wszystkich widzów tego świetnego kanału. Gratuluję ekipie nagrania 100 odcinków, kawał dobrej roboty, ale nie spoczywajcie na laurach, czeka was jeszcze kolejna i kolejna setka. Tak więc przygotowujcie się do tego następnego, ponieważ widzowie mają coraz większe wymagania, ale na pewno sobie z tym poradzicie. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, całą ekipę i pamiętajcie, nie tylko grajcie w planszówki z głową, są także RPG. Trzymajcie się, cześć!
Od minionego tygodnia dostępna jest już w sprzedaży gra Yggdrasil Kroniki od wydawnictwa Czacha Games. Jej premiera miała miejsce w miniony czwartek, a w samej grze będziemy wcielać się w nordyckich bogów, starając się uratować przed zagładą tytułowe Drzewo Życia, czyli Yggdrasil. To kooperacyjna gra dla od 1 do 5 graczy, w której to będziemy przemieszczać się po różnych poziomach drzewa, napotykając tam różnych wrogów, ale też zbierając przydatne narzędzia i artefakty. Ponadto w tej grze, poza odpieraniem zmasowanych ataków naszych wrogów, musimy pamiętać o jednoczesnym leczeniu naszego mitycznego drzewa, aby nie ziściły się warunki zakończenia gry. Już niebawem, bo 1 września startuje kampania gry Shards of the Jaguar od wydawnictwa Clever Green Board Game, a autorem tej gry jest ten sam projektant, który stworzył Choinkę i tę grę z pewnością kojarzycie. Ukazała się w polskiej edycji nakładem wydawnictwa Nasza Księgarnia. Natomiast w grze Shards of the Jaguar od 2 do 4 graczy wcieli się w rolę młodych wojowników, którzy biorą udział w tajemniczej plemiennej inicjacji, podczas której udają się do świątyni Kahanura, czyli legendarnego założyciela plemienia. Podczas inicjacji będziecie przemierzać świątynię w celu odnalezienia odłamków, w których zaklęta została moc Kahanura. Oczywiście najlepszy poszukiwacz zyska miano spadkobiercy legendarnego założyciela i stanie na czele plemienia. Wydawnictwo Gamelin Games z pewnością kojarzycie z bardzo popularną serią Tiny Epic i bardzo słusznie ten wydawca zapowiada najnowszą część z tej serii, która będzie nazywała się Tiny Epic Galaxies Blast Off. Blast Off okazuje się uproszczoną wersją Tiny Epic Galaxies dedykowaną dla od 2 do 4 graczy. Podczas rozgrywki w tę grę będziemy tworzyć różne kosmiczne kombinacje i ścigać się o skolonizowanie kolejnych planet. Każda skolonizowana planeta wprowadzi do gry nowe zasady, a także zapewni nam punkty zwycięstwa.
Dzień dobry, dzień dobry. Wszystkiego najlepszego z okazji 100. wydania Board News. To się nazywa Board News, jak się fachowo nazywa? Board News, prawda?
Board News.
Chodzi o ten program, proszę Państwa, to jest w każdą niedzielę, jak człowiek wstaje, to nie wiadomo kiedy Asia to już wrzuciła w internety, ona zawsze wstanie o 6 rano w niedzielę, żeby to już od razu było. Jak Państwo się budzą, to to jest w internetach. 100. odcinek, gratulujemy, oglądam zawsze z zaciekawieniem, świetny nasz własny planszowy Teleexpress z informacjami ze świata planszowego. Życzę nie tam, że kolejnych 100, no nie idźmy w minimalizm kolejnych 1000 odcinków, bo oczekujemy co tydzień, to tam zajmie kilka lat Asi. Świetna robota, gratuluję i Asi, i całemu zespołowi, bo ten program jest przygotowany przez całą rzeszę ludzi, którzy się zgromadzili wokół Asi i robią ten program. I jeszcze raz dziękuję za generowanie tego wspaniałego programu, dziękuję za talent, poświęcenie i proszę o więcej. Kłaniam się, Ignacy Trzewiczek, pa, pa.
A teraz wiadomość od polskiego studia Archon Studio, które pokazało pudełko swojej najnowszej gry, która jest obecnie w przygotowaniu. Mowa tutaj o grze Mistrzowie Wszechświata Pola Eterni, w których to macie znaleźć figurki podobne do tych znanych z Władcy Pierścieni podróże przez Śródziemie choćby. A w samej grze będziemy mogli zwiedzać Eternię swoimi bohaterami, wykonując kolejne misje. Kickstarterowej kampanii tego tytułu możecie spodziewać się wraz z końcem tego roku.
My magic sword and said, "By the power of Grayskull!"
Obrazy Paryża to niesamowicie wykonana gra z fajnie wplecionym tematem dla graczy od 10 roku życia, od 2 do 4 osób, w której przeniesiemy się do właśnie artystycznego Paryża i będziemy tutaj tworzyć własne obrazy. Będziemy w tym celu usprawniać różne nasze narzędzia pracy, czyli tubkę, paletę czy też pędzel, aby móc szybciej te obrazy malować, czyli pobierać je sobie z palety, zbierać tyle pigmentów, aby dany obraz utworzyć, oczywiście daną ilość pigmentów w danych kolorach. Jak obraz stworzymy, będziemy go przekręcać na drugą stronę i voilà, obraz będzie skończony. Będziemy sobie dążyć do tego, żeby osiągnąć jak najwięcej punktów prestiżu na koniec gry i żeby zostać uznanymi najlepszymi artystami właśnie tamtej artystycznej epoki. Będziemy tutaj też wysyłać asystentów na taką obrotową planszę, aby wykonywać różne akcje, czy to właśnie ulepszenia naszych narzędzi, czy pobierania pigmentów, czy mieszania pigmentów, bo tutaj też takie będą sytuacje się działy. I to wszystko będzie dążyło ku temu, aby usprawnić naszą pracę i żeby po prostu te narzędzia pracy były coraz lepsze, żebyśmy coraz szybciej mogli te obrazy sobie malować. Gra jest bardzo fajna, bardzo klimatycznie stworzona, również ilustracje są śliczne, więc jeżeli uwielbiacie takie artystyczne klimaty, to będzie to strzał w dziesiątkę. Myślę, że zarówno gracze rodzinni, jak i bardziej zaawansowani się tutaj odnajdą, bo trzeba pokombinować. Gra właśnie bardzo przykuwa spojrzenie i też ten klimat po prostu jest odczuwalny tutaj, ten sam temat gry. Myślę, że wielu osobom może naprawdę przypaść do gustu. Więc jeżeli lubicie takie klimaty, to zachęcam. Rycerze 3 to kolejny komiks z serii gier paragrafowych, w którym to bohaterami stajecie się wy. W tej książkogrze spotkacie kupca Eliota, który będzie pod wrażeniem waszych rycerskich umiejętności i zleci wam on pewne zadanie odszukania tajemniczych przedmiotów. Jak ta cała przygoda się potoczy, to będzie zależało tylko od was i od decyzji, jakie podejmiecie. Fiesta de los Muertos to kooperacyjna gra imprezowa od 4 do 8 graczy od 12 roku życia, w której naszym celem będzie to, aby dopasować jak najwięcej skojarzeń do kart postaci na koniec gry. A gra będzie się zaczynała od tego, że każdy gracz będzie odkrywał własną kartę postaci, nie będzie jej pokazywał innym graczom, będzie zapisywał sobie skojarzenie na karcie czaszki Do tego będzie potem przekazywać to innemu graczowi już bez tej karty postaci i kolejny gracz będzie musiał przeczytać sobie to, co ta osoba poprzednio zapisała, zetrzeć to i zapisać własne skojarzenie do tego słowa odczytanego na czaszce. Każda czaszka będzie tak wędrowała 4 razy, po czym będziemy te wszystkie czaszki odkrywać, kłaść je na środku stołu razem z tymi kartami postaci i będziemy się starali się dopasować, które skojarzenie mogło odnosić się do której karty postaci.
Cześć, mam na imię Monika i mieszkam w Norwegii. Jestem pisarką fantasy i science fiction, autorką scenariuszy komiksowych, a także fotografką. Oprócz tego jestem też doktorką antropologii kultury. A poza tym wszystkim jestem wielką miłośniczką gier planszowych. Moją ulubioną grą jest Firefly. Chciałam pozdrowić Was z okazji 100. odcinka Board News. Pozdrowić Was, ale także prowadzącą fantastyczną Asię Tomaszewską. Miłego dnia!
Canal King to wyścigowa gra kafelkowa od 2 do 6 graczy od 8 roku życia, w której naszym celem będzie to, aby zawładnąć kanałami Brugi, czyli inaczej Wenecji Północy. W tej grze będziemy na początek losować sobie karty tras z wypisanymi portami początkowymi, końcowymi oraz pośrednimi. To będzie oznaczało, że będziemy musieli wybudować tak kanały, aby sobie te wszystkie porty połączyć. Jak tego dokonamy, będziemy przed innymi graczami odkrywać tą naszą kartę trasy, bo to wszystko będzie się działo poniekąd w tajemnicy. I wówczas oni będą musieli zaakceptować, że faktycznie dobrze tą trasę wybudowaliśmy. Jeżeli będzie trasa zaakceptowana, będziemy wówczas wskakiwać w statek i będziemy się starali tą trasę przepłynąć. Kto dokona tego jako pierwszy, czyli przepłynie całą trasę od portu początkowego do końcowego, będzie wygrywać grę. Jest to interesująca gra, bardzo ładnie wydana, na pewno będzie regrywalna, bo mamy tutaj wielką planszę i bardzo dużo kafelków, właśnie które tworzą nam te kanały, więc z pewnością będzie w nią można grać wielokrotnie i szybko się nie znudzi. Jest to gra na pewno dla fanów gier kafelkowych, czy też gier wyścigowych. Powinni tutaj znaleźć coś dla siebie zarówno gracze rodzinni, jak i bardziej zaawansowani. Sprytne Bobry to gra dla maluszków od 3. roku życia. Jest to gra przestrzenna, po której będziemy poruszać się naszym bobrem Barym. Będzie ona się składała z takich drzewek 3D i będziemy musieli odnaleźć jako pierwsi 3 drzewka z tym samym symbolem na spodzie, symbolem odpowiadającym tamie, którą wybierzemy sobie na początku gry. Kto dokona tego jako pierwszy, będzie wielkim zwycięzcą, bo będzie mógł jako pierwszy wybudować swoją tamę, bo bóbr pomoże nam wówczas te drzewka ściąć. Bardzo fajna gra na ćwiczenie pamięci, a także na kojarzenie faktów u małych dzieci.
Cześć wszystkim, Kuba z tej strony. Jeżeli jesteście fanami Dzikiego Zachodu i lubicie lub znacie może grę Western Legends, to na Kickstarterze trwa właśnie kampania podobno ostatniego dodatku do tego tytułu, czyli Blood Money. Dodatek Blood Money wprowadza nam po pierwsze to, co już z Western Legends znamy, tylko oczywiście w Wprowadza to w nowej formie. Po pierwsze mamy nowe przedmioty, nowe rany, mamy również nowych bohaterów. Jednak oczywiście wprowadza również pewne nowe elementy. Po pierwsze taką główną zmianą, ciekawą zmianą jest wprowadzenie nam takiego wędrującego handlarza, u którego będziemy mogli kupować te legendarne przedmioty i to wydaje mi się, że wpłynie na grę tak pozytywnie, no bo będziemy chcieli się w pewnych momentach do tego handlarza po prostu dostosować. Z drugiej strony mamy również bardzo fajnie zapowiadającą się przynajmniej mechanikę scenariuszy, czy takiego tworzenia historii. Mamy pewne karty, które wprowadzają nam nowe ryzyka, nowe zadania, nowe nagrody, a więc takie pewne tworzenie historii w trakcie całej tej rozgrywki, co oczywiście sprawi, że każda gra będzie w jakiś tam sposób znowu unikatowa. Dla fanów Western Legends Dzikiego Zachodu dodatek Blood Money jest na Kickstarterze i być może doczekamy się polskiej edycji, ale to już zobaczymy.
Hi, this is Shem Phillips from Garphill Games in New Zealand. Just want to say a big hello and thank you to all our friends and fans over in Poland. We appreciate your support so much. Also, if you weren't aware, we are now working closely with Portal Games, so expect to see a lot of our new games coming out on your shelves very soon.
Z drugiej strony fani gier kooperacyjnych znajdą na Kickstarterze grę Uprising. Jest to tytuł 4X, właśnie tytuł kooperacyjny, w którym przyjdzie nam się zmierzyć, nam to znaczy wszystkim graczom, zmierzyć się aż z dwoma złymi frakcjami. Po pierwsze będziemy walczyli z Imperium, po drugie z Chaosem. Są to po prostu dwie armie, dwie frakcje, które będą stały naprzeciw nas na naszej planszy. Generalnie w trakcie rozgrywki będziemy eksplorowali te otaczające nas tereny, czyli de facto heksy, które wprowadzą do gry nowe efekty. Oczywiście będziemy chcieli również walczyć z naszymi przeciwnikami po to, aby zajmować, podbijać kolejne tereny. Te tereny będziemy mogli również zasiedlać, będziemy tam budowali nasze budynki, nasze osady i tutaj warto wspomnieć, że gra ma bardzo satysfakcjonujący system rozwijania naszych osad, czyli rozbudowywanie ich o te kolejne elementy, bo faktycznie na początku mamy samą naszą małą osadę, później dodajemy palisadę, wieżę, no po prostu kolejne elementy, które no są po prostu satysfakcjonujące. Może nie są niezbędne, ale są na pewno satysfakcjonujące. Jeżeli tego byłoby Wam mało, to mamy w grze również pewne zadania, które musimy realizować, a także rozwijamy naszą frakcję o kolejne przedmioty, które pewnie zwiększą jej potencjał w walce. Tak jak powiedziałem, w grze mamy bardzo satysfakcjonujący system rozbudowywania naszych miast, wież. Z drugiej jednak strony w grze nie znajdziemy takich znanych nam dobrze z wielu kampanii kickstarterowych figurek. Mamy te takie standisy, które tutaj wyglądają również dobrze, mają taki nadrukowany na sobie obrazek naszej postaci, naszego wojownika. Jednak nadal nie jest to figurka, co wiele osób niestety zniechęca do tej gry.
Natomiast jeżeli Wam to nie przeszkadza, w grze znajdziecie naprawdę dużo komponentów, sama gra też zapowiada się ciekawie, także zaglądajcie na stronę kampanii, bo warto się zainteresować i mamy też sporo komponentów naprawdę w pudełku. Wszyscy fani Siedmiu Cudów Świata lub osoby, które jeszcze tej gry nie mają, ale chciałyby ją mieć w swojej kolekcji, na pewno są zadowolone z przedsprzedaży nowej edycji Siedmiu Cudów Świata. Jeżeli chcielibyście tą grę sobie zakupić, to jest ona dostępna w sklepie Dragoneye. Można już zamawiać i wyczekiwać swoje paczuchy ze swoimi siedmioma cudami świata.
Sabat Fiction Fest w tym roku online, moi drodzy, 22 i 23 sierpnia, czyli teraz. Na uczestników czekają 3 kanały na Twitchu. Będą prelekcje, warsztaty i turnieje e-sportowe. Na serwerze, na Discordzie możecie porozmawiać z innymi graczami, no i oczywiście zagrać w planszówki, karcianki, a nawet odbyć sesję RPG, a wieczorem koncert w klubie Chicago Kielce. Wiecie, moi drodzy, że jutro jest dzień Windowsa, we wtorek mamy dzień zupy błyskawicznej, a we środę święto brokatu. Wprawdzie we czwartek obchodzimy Międzynarodowy Dzień Gier Książkowych, ale planszówki nie miały jak dotąd swojego święta. Zmieni się to na szczęście 10 października tego roku. Patronuję bardzo gorąco tej akcji. Jako ambasador wspieram i tym samym zapraszam Was do wspólnej misji popularyzowania gier planszowych. Jak? Przekazujcie tę informację, jeśli znacie celebrytów, sportowców, influencerów, artystów, dziennikarzy, wszystkich osób, które mogą pomóc nam pokazać, jak fajne są planszówki.
To koniec, moi drodzy, 100. odcinka Board News i jak zawsze bardzo serdecznie dziękuję za Waszą uwagę, za to, że znów tu jesteście i znów poświęciliście kilka minut na to, aby obejrzeć. Jeśli macie jeszcze ochotę skomentować, polajkować, będzie mi bardzo miło. Pozwólcie, że podziękuję jeszcze dzisiaj kilku osobom więcej, bo ten 100. odcinek jest swego rodzaju symbolem i takim milowym krokiem, a więc bardzo dziękuję swoim redaktorom, Monice, która co tydzień przygotowuje dla Was dział dziecięcy oraz dział familijny. Dziękuję bardzo Kubie, który opiekuje się działem Kickstarter. Dziękuję wszystkim gościom, którzy urozmaicili odcinki, kolejne odcinki Board News. Przede wszystkim dziękuję swoim patronom i pozdrawiam ich bardzo serdecznie. Czasem narzekają, że ich mało pozdrawiam, <laughs> więc oczywiście pozdrawiam. Prawda jest taka, słuchajcie, że gdyby nie Wy, moi drodzy patroni, to być może nie byłoby Board News, być może nie byłoby On Table, a więc cieszę się ogromnie, że jesteście i że dajecie mi możliwość pracowania i robienia czegoś, co naprawdę, <laughs> naprawdę lubię. I mam nadzieję, że wychodzi mi to dobrze. Piszecie mi mnóstwo wiadomości, że nie wyobrażacie sobie niedzielnego poranka bez kawy i Board News. I to jest jeden z takich momentów i to są właśnie takie motywujące wiadomości, które powodują, że mimo ogromu pracy, <laughs> jaki wkładam w każdy odcinek, mówię: ok, nowa niedziela, nowy Board News, nowe wyzwania, ja lubię nowości i mam nadzieję, że niebawem będę Wam mogła trochę nowości pokazać. Trzymajcie więc kciuki, życzymy sobie kolejnych 100, a co tam, 200, 500, 1000 <laughs> nowych odcinków Board News. Jak będziemy przekazywać sobie dużo pozytywnej energii nawzajem, to mi tych sił starczy, aby co niedzielę pojawić się ze świeżą dawką informacji. Tymczasem zapraszam oczywiście do udziału w zabawie. Wszelkie szczegóły dotyczące konkursu, który sobie rozciągniemy, znajdziecie w opisie poniżej oraz w kolejnych odcinkach Board News i to ma między innymi Was zmotywować, aby oglądać kolejne wydania Board News. Tymczasem naprawdę, zupełnie szczerze, wielkie dzięki, że jesteście. No i co? Widzimy się w następną niedzielę. Do zobaczenia. Cześć.